Hej wszystkim! Przychodzę do Was z bardzo ciekawym tematem, co będzie się działo w następnych miesiącach, bo ten film powstał we współpracy z firmą Winsor & Newton oraz z Empikiem. Od teraz aż do września na Instagramie Empiku będą pojawiać się moje tutoriale, które stworzyłam przy użyciu przyborów od Winsor & Newton, czyli przez 4 miesiące będziecie mieć 4 różne filmy. Do każdego z nich będzie określony inny temat i harmonogram myślę, że wstawię Wam na pewno w jednym z postów na moim Instagramie, więc tam zaglądajcie koniecznie. Od momentu, kiedy pierwszy filmik pojawi się na Instagramie profilu Empik, zaczyna się konkurs na ilustrację miesiąca. I pokrótce zasady będą wyglądały tak, że trzeba będzie po prostu narysować pracę na określony temat, umieścić ją na swoim profilu do 28 dnia każdego miesiąca. Trzeba będzie użyć przynajmniej jeden produkt od Winsor & Newton oraz oznaczyć Winsor & Newton, Empik, mnie i użyć odpowiednich hashtagów. Ja pod koniec każdego miesiąca wybiorę jedną osobę, która moim zdaniem najlepiej przedstawiła temat i wygra przybory z asortymentu Winsor & Newton. Myślę, że jeszcze wszystko napiszę Wam również tutaj w opisie na dole, żebyście wiedzieli, o co będzie mniej więcej chodziło. No i jak zacznie się kampania na Instagramie, to będziecie mieć wszystko jak na tacy. No tak, ale żeby ten film nie wyglądał tak sucho, że stoję przed Wami i do Was mówię o kampanii, o konkursie, to chciałabym Wam pokazać, jaką dodatkową ilustrację stworzyłam również do mojego filmu, wykorzystując przybory, które dostałam właśnie do stworzenia tych tutoriali. I teraz w międzyczasie chciałabym Wam omówić pokrótce, jakie przybory będę wykorzystywać właśnie w tutorialach przez te 4 miesiące. Jeszcze zanim przejdę do omawiania tych przyborów, to chciałam Wam wspomnieć o ważnej rzeczy, czyli linku i rabacie, który znajduje się na dole w opisie, więc jeśli chcecie coś z tego kupić, to oczywiście możecie użyć mojego rabatu. Kampania, którą tworzę razem z Winsor & Newton i Empikiem, jest rysunkowo-akwarelowa, czyli dwie prace tworzę w technice suchej, a dwie w mokrej. I będę używać przyborów takich jak na przykład kredki ołówkowe, które mają 12 sztuk Winsor & Newton Studio Collection. Te kredki mają miękką konsystencję, zdecydowanie, która na pewno ułatwi nam blendowanie. I producent nam opisuje, że wysokiej jakości sztyfty oznaczają, że są pięknie gładkie i wrażliwe w użyciu, niezależnie od tego, czy tworzymy jakiś intensywny kolor, czy też pracujemy nad delikatnym cieniowaniem. Jeżeli chodzi o moje użytkowanie kredek ołówkowych od Winsor & Newton, to na pewno tworzyłam nimi jakieś rysunki, zresztą widzieliście pewnie na moim Instagramie, jeżeli mnie tam śledzicie. I pewnie jeżeli oglądacie mój kanał, to na pewno wiecie, że ja lubię miękkie kredki, także dla mnie jest to naprawdę ok. Kolejne kredki, których używam, to kredki akwarelowe, czyli takie, które rozpuszczają się w wodzie. Mamy tutaj również zestaw 12 kredek Watercolor Pencil 12 Teen Set. Te kredki także są miękkie, no i też ich właściwością jest to, że jeżeli albo nałożymy je na papier, albo rozwodnimy je pędzelkiem prosto z rysika, albo nałożymy też na paletę. No, generalnie jest bardzo dużo sposobów na rozcieńczenie kredek. Wydaje mi się, że nawet chyba Wam coś tam nagrywałam na moim kanale odnośnie używania kredek akwarelowych, ale tego dokładnie nie pamiętam, pewnie było to dosyć dawno. Także można ich używać zarówno na sucho, jak i na mokro, mając takie dwa w jednym, czyli farby akwarelowe zamknięte w kredce. Czarne cienkopisy Winsor & Newton na pewno już dobrze znacie. Na moim kanale one pojawiają się naprawdę dosyć często, szczególnie kiedy tworzę filmy z bullet journalem. Tak, wtedy na pewno ich najczęściej używam. I one mają naprawdę prosty design i występują w wielu, wielu grubościach oraz różnych kolorach. Ja natomiast w moich tutorialach będę używać czarnych cienkopisów, bo one są takie najbardziej podstawowe, no i nadają się na pewno i do akwareli, i do markerów, bo nie rozmazują się pod nimi. Jeżeli mowa o akwarelach, to mam tutaj zestaw farb akwarelowych Winsor & Newton Cotman Watercolor Sketchers Pocket Box 12 Half Pans plus Brush. <laughs> Tak, to jest taka długa nazwa, musiałam ją całą przeczytać. Jest to taki mały zestawik półkostek akwareli i są tam takie bardziej podstawowe kolory i akurat w tym zestawie nie ma czarnego koloru, bo myślałam w ogóle, kiedy go używałam, że jest to ten ostatni czerwony, a tam jest brąz. Więc myślę, że jest to dobry zestaw do oduczenia się używania czerni w rysunkach, chociaż nie jest ona naprawdę zabroniona, powiem Wam naprawdę. I w tym zestawie jest taki piękny, srebrny, mały pędzelek. Możemy go odkręcić, przekręcić na drugą stronę, zamontować i mamy super zestaw do wybrania się na przykład na jakiś plener, zabrania ze sobą do kieszonki. Jest on zdecydowanie malutki, zajmie nam bardzo mało miejsca. I dodatkowo na opakowaniu plastikowym mamy też takie małe rubryczki, żeby można było sobie wymieszać kolorki. Czym byłby film od Winsor & Newton bez moich ulubionych promarkerów? Tutaj mam akurat zestaw Manga Set, który posiada 12 kolorów plus blender. Są tam naprawdę przeróżne kolorki i do skóry, i takie, żeby można było pokolorować coś dookoła, więc no tak jak sama nazwa wskazuje, manga. Chyba o promarkerach nie muszę Wam za dużo mówić, bo pojawiają się od wielu, wielu lat na moim kanale. Z serii przyborów niepapierowych zostały mi jeszcze do pokazania pędzle z serii University 233. Są w takim pięknym czerwonym kolorze i mają różne grubości. Ja akurat tutaj mam dwójkę, czwórkę i ósemkę. Dwa są takie podłużne, natomiast jeden płaski. Wydaje mi się, że chyba najbardziej lubię tworzyć tymi płaskimi pędzlami do akwareli, bo one nadają takiego fajnego charakteru.
Zajmują dosyć dużo miejsca od razu, kiedy mamy taki płaski, to przejedziemy po jednym miejscu i mamy zapełnione duże pole. Natomiast te podłużne służą mi do mniejszych powierzchni, no i można nimi zrobić o wiele więcej szczegółów. Ale przyznajcie, że pędzle wyglądają naprawdę elegancko. Teraz przejdziemy do tej serii z papierami i jako pierwszy idzie w ruch szkicownik na spirali. Jest to szkicownik, jak sama nazwa wskazuje, sketchbook A5 o gramaturze 170. Ma taką twardą, czarną oprawę, więc jak najbardziej możemy sobie wziąć i rysować na kolanie. Jeżeli chodzi o informacje od producenta, to papier jest bezkwasowy z certyfikatem FSC. Jest to surowiec wykorzystywany do produkcji i pochodzi z odpowiedzialnie pozyskiwanych naturalnych zasobów. W środku natomiast jest leciutko teksturowany i taki naturalnie biały, więc tutaj nie ma pożółkłych kartek, no i nawet stosunkowo lekki. Ma oczywiście perforowane kartki, to chyba jest taka podstawa, jeżeli chodzi o spirale i w sumie można powiedzieć, że taki poręczny, bo to jednak format A5. Mam jeszcze dwa bloki w formacie A4 i pierwszy to blok watercolor do akwareli 25% bawełny, cold pressed, 300-gramowy i w tym bloku jest 12 kartek. W ogóle bardzo podoba mi się jego okładka, bo jest zrobiona tak, że widać, że jednak ten papier był wykorzystywany <laughs> przy tworzeniu okładki. Mamy akwarelkę rozlaną na tym papierze, no i cold pressed charakteryzuje to, że tę fakturę widać. I ja naprawdę uwielbiam papiery tego typu do akwareli. Pamiętam, że kiedyś o wiele bardziej lubiłam te gładkie, ale jednak po jakimś czasie, nie wiem, dojrzałam chyba do tych, gdzie widać strukturę i jakoś bardziej podoba mi się ten zamysł i efekt, jaki możemy osiągnąć, stosując farby akwarelowe, ale i nie tylko. No i oczywiście właśnie nie musimy go używać jedynie do akwareli, bo może nam posłużyć, nie wiem, do gwaszu, do cienkopisów, do jakiegoś tuszu, nawet i do kredek. I już ostatni do omówienia jest papier do markerów, czyli blok z 50 kartkami w formacie A4, śliski, 75-gramowy, czyli naprawdę bardzo cieniutki. Oczywiście ten napis na okładce Bleed Proof zapewnia nas o nieprzesiąkaniu na drugą stronę, więc nie musimy sobie podkładać żadnej kartki pod spód. No jeżeli używacie na co dzień markerów, to na pewno wiecie, że jest to dosyć duży problem i jeżeli kolorujemy, rysujemy markerami na jakimś zwykłym papierze, to możemy się spodziewać tego, że przejdzie nam na drugą stronę. Tutaj to tak nie robi. Oczywiście po drugiej stronie to widać, ale nie przechodzi na kolejną kartkę. Jest jeszcze druga, która bardziej się błyszczy i na tej lepiej nie rysować, bo nie wyjdą nam takie efekty, jakbyśmy tego chcieli. Aha, bo ja w ogóle powiedziałam Wam, że jest to papier do markerów, z takiej <laughs> oczywistości dla mnie, Ale jest to papier do markerów na bazie alkoholu. Tak, to tak bardziej sprecyzowane. Jak już jesteśmy tak w temacie przyborów, to do mojej dzisiejszej pracy użyłam bloku do markerów 75-gramowego, oczywiście promarkerów. I tutaj nawet zaszalałam, bo było ich dosyć dużo: różowy, jakiś beżowy, zielony, żółty, pomarańczowy, no generalnie sporo. Aby zrobić kontury, wykorzystałam dwie grubości cienkopisów i całą ilustrację wykończyłam kredkami ołówkowymi. Jak możecie zobaczyć, stworzyłam prostą ilustrację przedstawiającą konika morskiego. Naprawdę zajęła ona niedużo, a kredki fajnie się skomponowały z markerami. I jeszcze tak wracając do konkursów, to pamiętajcie, że macie szansę na wygranie naprawdę ciekawych nagród od Winsor & Newton dzięki cyklicznie publikowanym tutorialom na profilu Empiku właśnie na Instagramie i poprzez stworzenie pracy według tematu miesiąca. I często te nasze chwile pozostawiają niezapomniane wrażenie, więc warto je ilustrować, przedstawiać i dzielić się tym ze światem. Ok, i w tym filmie to już wszystko. Dajcie mi znać, co sądzicie o mojej ilustracji i czy będziecie brać udział w konkursach. Oczywiście zapraszam Was na profil Empiku, jak i mój. I przypominam Wam o wszystkich informacjach, które znajdują się na dole w opisie, a ja dziękuję Empikowi i Winsor & Newton za sponsorowanie dzisiejszego odcinka. My widzimy się już w kolejnym, w środę o 15 i w sobotę o 9, także do zobaczenia i pa!